Interwencja, w której coś poszło nie tak. Wszystko było nie tak. I aż trudno uwierzyć, że po oddaniu siedemnastu strzałów nikt nie zginął. A strzelali policjanci do jednego chorego człowieka. Z bliska, właściwie jak zaraz Państwo zobaczą, z bardzo bliska. Pytanie, czy potrzebny był chociaż jeden strzał. Marzanna Zielińska.
Trzech uzbrojonych policjantów i jeden chory człowiek. Akcja trwa na tyle długo, by zorientować się, że jeśli zatrzymywany jest dla kogoś zagrożeniem, to wyłącznie dla siebie. I można byłoby nawet uznać za śmieszne to, że funkcjonariusze dają się tak kiwać i odskakują pewnie ze strachu i ściągnęli kolegów do pomocy. Gdyby nie to, że padło w sumie aż siedemnaście strzałów, pięć kul dosięgło zatrzymywanego, a to, że przy okazji policjanci nie pozabijali się nawzajem, można w tym chaosie uznać za cud.
To jest jakaś taka nieporadność, trochę niewiedzy, nieumiejętności, brak szkolenia.
Dla siostry pokrzywdzonego te zdjęcia to trauma.
Strach, nieprzygotowanie do sytuacji i złe wybory.
Te akcje sprzed dwóch lat poprzedziło grzybobranie. Był czerwiec. Matka trzydziestoośmioletniego wtedy Łukasza, od lat cierpiącego na schizofrenię, zabrała go do lasu. Na grzyby. Mieli przy sobie dwa takie nożyki do ich oprawiania. Gdy w lesie syn się zgubił, kobieta świadoma, że może on też pogubić się psychicznie, powiadomiła policję. Było już po strzelaninie, jej syn już z kulami w brzuchu walczył o życie w szpitalu, gdy nadal zapewniano ją, że poszukiwania trwają.
Wszystkie rany postrzałowe cudem nie uszkodziły trwale jego ciała. Wszystkie kule ominęły najważniejsze organy. O milimetry.
Łukasz przeżył, a policjanci być może nadal wmawialiby śledczym, że bronili się przed uzbrojonym w nóż napastnikiem, gdyby nie dziennikarskie śledztwo reporterów Gazety Wyborczej i zdjęcia z monitoringu.
Nawet jeżeli ten mężczyzna mówił wcześniej, że ma nóż, że zabierze tych mężczyzn do Boga, to w momencie, kiedy już na nich biegł, kiedy policjanci oddali pierwsze strzały, policjanci mieli możliwość zobaczyć, że on jest kompletnie nieuzbrojony i kompletnie bezbronny.
Policjanci musieli wiedzieć, że Łukasz jest chory, bo jego matka właśnie dlatego powiadomiła służby ratunkowe o jego zaginięciu.
Użycie broni o, o tyle jeszcze było niezasadne, że chory psychicznie, jeżeli jest w stanie psychozy, to on na, na widok broni zwykle nie zareaguje.
Ważnych jest też sześć minut nagrania poprzedzających użycie przez policjantów broni. Długich sześć minut, podczas których można było obezwładnić mężczyznę przy pomocy siły mięśni, paralizatora czy czekających w pobliskim radiowozie psów tropiących.
Funkcjonariuszom zarzucono przekroczenie uprawnień poprzez niezachowanie gwarancji niezbędności użycia środków przymusu bezpośredniego oraz niezasadne użycie środka ostatecznego.
Odpowiedzą również za odniesione przez Łukasza obrażenia.
Powinien być przeproszony, chociażby za te kłamstwa.
Policja odmawia komentarza, oskarżeni funkcjonariusze pracują jak gdyby nigdy nic, choć grozi im nawet do piętnastu lat więzienia. Marzanna Zielińska, Fakty.